Już go widzę. Trzeba zdjąć buty. I na kolana. Jak on się czuje? Dobrze. Nie przeszkadza mu, że tak patrzę? Nie. Ma kłopoty ze zdrowiem, bardzo się męczy, jest zdrowy, codziennie uprawia jogę. Jaki to ma skutek, że żyje tu z taką twarzą? Ich głównym bóstwem jest Ganesha, bóg słoń Uważają go za jedno z wcieleń Ganesha Tak właśnie sobie go wyobrażałem, baba słoń Wydaje się szczęśliwym Trudno, taki się urodził Dziwi mnie raczej ten koleżka Wymachuje swoim bambusem Boże. Nie rozumiem, po co on to robi. Potrafi tak, bo codziennie ćwiczy jogę. Nie słyszałem o takiej jodze. Co tak strzeliło? Jeśli robi to codziennie, laska mu się przyda. Taki przyrząd dwa w jednym. Nie rozumiem, po co się tak odnosi z tą swoją religią dewastacji własnego instrumentu. Nob and bollocks. Yeah, that was that was an added bonus. I didn't know I was going to be getting that today. To